Cześć kochani, witam Was na kanale Ekokreatywna. Zapraszam Was dzisiaj na wycieczkę, na wyprawę na ciuchy do Ciuchów Kraków na Elsnera i będzie to całkowita wymiana towaru wycenionego tym razem. Ostatnio oglądaliśmy, jaki towar był na wagę, no i byłam bardzo ciekawa, jaki będzie na wycenie, czy będzie duża różnica. No oczywiście, że jest różnica, zaraz zobaczycie. Zapraszam Was najpierw na relację i mierzymy w przymierzalniach, a później zobaczymy, co kupiłam konkretnie, czy wszystko i jakieś stylizacje zobaczycie z tymi rzeczami. Oczywiście powiem Wam i poproszę Was też o radę, co bym sobie mogła zostawić, a co pójdzie do sklepu. Jeśli Wam się podoba tematyka lumpeksowa, stylizacje w modnych trendach, ale też stylizacje z rzeczami vintage, to zapraszam Was na kanał do zasubskrybowania kanału i oczywiście bardzo będę wdzięczna, jeśli polubicie filmik. Cześć kochani, dzisiaj przyjechałam na Elsnera do ciuchów. Całkowita wymiana towaru wycenionego tym razem i słuchajcie, jestem bardzo ciekawa, idziemy razem zobaczyć, co tam jest i będziemy mierzyć w przymierzalni.
Widzicie, tutaj mierzę pierwszą sukienkę, którą znalazłam. Jest prześliczna, w takim lekko kaki beżu z kwiatkami. Druga była neonowo-pomarańczowa, ale bardzo przezroczysta, wiecie, ale fajny miała styl, naprawdę fajny, dobra marka, także też mi się podobała. Tutaj piękna bawełniana sukienka znowu z tym haftem angielskim, z super rękawami, no i w ślicznym kolorze. Kolejna to była bardziej taka sukienko tunika w rozmiarze XL z jedwabiu, ale wiecie co, szczerze powiem Wam, że nie wzięłam tej tuniki. Sukienka z Zary z wiskozą, ale taka bardzo bieliźniana, bardzo młodzieżowa, więc nie poszła ze mną. Tu były fajne kuloty z wysokim stanem, ale bardzo cienki i lichy był ten materiał wiskozowy. No i tutaj jest śliczna koszulka polo, która mi się bardzo spodobała w kolorze. No i piękna sukienko spódnica z wiskozy. Naprawdę zobaczcie na ten wzór, no mega. Piękne spodnie jakościowe w modnym stylu. I tutaj mamy koszulki, której też nie wzięłam, oraz bardzo śmieszny komplecik, który mi się spodobał, rozśmieszył mnie, ale to dla fanów w sumie <laughs> tylko przymierzyłam. Kombinezon jeansowy, ale też wiecie co, był trochę zużyty jak na jego cenę, to zdecydowałam się jednak zrezygnować z niego. No i piękna nowa koszulka, tutaj tym razem dla Wiktora, już nie będę jej potem pokazywać, ale super jakości.
Jak widzieliście, dosyć sporo przymierzałam, ale nie wszystko wzięłam. Powody są różne, między innymi dlatego, że stwierdziłam, że niektóre rzeczy nie są wystarczająco uniwersalne, ponadczasowe.
że mogą być z nimi problemy. Drugi powód to jest cena, bo wiecie, nowy towar no to jest rzecz, na którą prywatnie jak idziemy sobie kupić fajne ciuchy, no to nie jest może jakiś taki strasznie wyceniony, chociaż coraz wyższe są ceny. Ale ja uważam, że wcale nieźle. Wiecie co, dużo osób narzeka, że jest drogo, ale tak naprawdę no to możecie kupić bardzo jakościowe rzeczy, takie, które kosztują nawet tysiące złotych czasem, za no, w sumie naprawdę niewielką cenę, więc myślę, że nie mamy co tu narzekać. Natomiast wiecie, ja kupuję nie tylko dla siebie, ale też do sklepu, co oznacza, że już jestem bardzo wybredna, jak chodzi o te nowe towary, że naprawdę kupuję już tylko takie rzeczy, które jestem przekonana, że są super jakości, że na każdej sylwetce, na każdej osobie będą wyglądać naprawdę fajnie. No i stąd mój taki ograniczony wybór tych rzeczy. No, ale pokażę Wam, co kupiłam. Jedna rzecz jest na pewno dla mnie. Jest to bardzo fajna koszulka, którą widzieliście w przymierzalni, w super jakości, od marki Holyfield. To jest taka jakościowa marka, rozmiar S. Właściwie jest to taka młodzieżowa koszulka, ale wiecie co? Ma super dla mnie kolor i jest w teraz bardzo modnych trendach, mianowicie z tej ściągaczowej tkaniny i w kroju polo, takiego dość dopasowanego. Będzie naprawdę fajna do różnych stylówek, do szerokich spodni, spódnic maxi, właśnie na lato. I jest to bawełna bardzo dobrej jakości, bardzo fajnie utkana i tak jak mówię, w super kolorze. Zobaczcie mnie oczywiście w stylówce, ale nie pokażę się Wam od razu, bo pokażę Wam tą koszulkę właśnie ze spódnicą. Wiecie co, koszulki są w granicach tak około 20 zł i myślę, że mniej więcej tyle za tą koszulkę zapłaciłam. Sukienki są powyżej 20, nawet do 50, to zależy, słuchajcie, jakie to są sukienki, po prostu. Nie wiem, czasem się dziwię, bo niektóre super jakościowe sukienki są bardzo tanio wycenione, a jakieś takie szmaty są wycenione wysoko. Nie wiem, kto to ocenia, ale no na pewno ktoś tam się nad tym, myślę, że zastanawia. Może nie za długo po prostu. <laughs> Tymczasem pokażę Wam właśnie teraz coś przepięknego. Spódnicę maxi, którą właśnie do tej koszulki mierzyłam też w przymierzalni i tak samo Wam zmierzę tutaj. Bardzo fajna spódnica, patrzcie, jest to taka marka Le Bisbetiche. Chyba Bisbetiche się to pisze, wydaje mi się, że to może coś francuskiego. Nie wiem, na ile to się uda zobaczyć, może Wam wkleję tam zdjęcie po prostu. Spódnica jest niby w rozmiarze XL, bo ta spódnica jest na gumie, ale mam wątpliwości, czy XL się zmieści do tej spódnicy, szczerze Wam powiem. Wydaje mi się, że to raczej będzie taka, chociaż może tutaj będzie z 50 maksymalnie w pasie, ale na pewno L-ka tak. I jest to taka spódnica asymetryczna z wiskozy, ale patrzcie, jakie ma piękne wzory.
Przepiękny jest ten materiał, już Wam powiem, na pewno jest to wiskoza, natomiast odwołam się do 100% wiskoza oczywiście. Myślę, żeby nie prać, no ale kto by nie prał takiej spódnicy. Trzeba ją prać na pewno w płynie do kolorów, ręcznie, raczej bym nie prała jej w pralce, bo może puścić kolor. Myślę, że po prostu chusteczki odbarwiające, płyn do koloru i będzie ok. Ona ma w ogóle, słuchajcie, kieszenie i w ogóle zastanawiam się, czy to nie jest sukienka. Jeżeli to miałaby być sukienka, to ja bym tutaj osobiście jakieś ramionczka dołożyła. Są tutaj guziki, więc być może była to sukienka z ramionczkami. Jest jeden guzik zapasowy, więc dałoby się doczepić do niej ramionczka, to na pewno. Można by wtedy ją nosić w ten sposób, po prostu. O! Spróbujemy na dwa sposoby. Jako spódnicę, tylko wtedy na naprawdę wysoki wzrost i wiecie co, chyba trzeba by skrócić tą spódnicę o falbanę albo o kawałek tej falbany. Jeżeli chcecie taką bardzo, bardzo długą, co ma też swój super klimat, no to mogłaby taka być, jeśli macie tak z 1,70 m lub więcej. Natomiast na niższy wzrost to na pewno by trzeba skrócić tą falbanę. Oczywiście ja też mogę się podjąć lub zorganizować takie skrócenie, jakby ktoś chciał. Albo można właśnie sobie to tutaj doczepić ramionczka swojego pomysłu i po prostu nosić to jako sukienkę. Bo wydaje mi się, że pierwotnie to miała być albo uniwersalna rzecz, spódnica i sukienka, albo właśnie po prostu sukienka taka za biust i doczepione ramionczka. Także w sumie bardzo uniwersalna rzecz, ale przede wszystkim jest przepiękna. Umiejscowienie kieszeni sugeruje, że to jest sukienka jednak, ale ja się tym nie przejmuję. Kto by się przejmował takimi szczegółami. No, w każdym razie przepiękne materiały ma. Ona ma taki, właściwie to jest jeden materiał, to nie jest doszyte, więc można by to też spokojnie skrócić. Śliczny materiał, naprawdę przepiękny materiał. No jestem zachwycona kolorystyką przede wszystkim. Ten kobaltowy niebieski jest taki, no jest boski, przepiękny jest. Słuchajcie, i teraz pokażę Wam dwie pary spodni. I te spodnie kupiłam na konkretne zamówienie, więc w zasadzie są już wydane. Tutaj jedna z pań prosiła, żeby szukać takich spodni, ale Wam pokażę, bo zobaczycie, jak cudowne spodnie można upolować w lumpeksie. Tutaj mamy spodnie marki Boden. To są spodnie w takim gatunku, jak ja sobie kupowałam niedawno, takie te troszeczkę krótsze, mniej więcej do kostki spodnie, lekko elastyczne, pamiętacie, z tymi gumami. One nie mają gumy, moje też nie wszystkie miały.
Ale materiał jest bardzo, bardzo jakościowy, no marka zobowiązuje. Patrzcie, on się bardzo fajnie ciągnie, jest świetnie uszyty i w ogóle jakość tego materiału to jest szok. Pięknie wykończone w środku spodnie. Wszystkie detale są naprawdę rewelacyjne. No i na pewno będą fajnie leżały. Na mnie są jednak te spodnie dużo za duże, nie ma sensu nawet ich mierzyć dla Was, bo one mi wszędzie odstają. To jest jednak taka zdecydowana emeczka. Ale no świetny, świetny krój, piękny materiał i wiecie co, znalazłam używane takie spodnie, ten sam krój. Miały tutaj inny kolor wykończenia, ale no dosłownie no taki materiał, taki krój tej samej marki, używane, słuchajcie, za 250 zł. Także uważam, że osoba, <laughs> która je dostanie, powinna się mega cieszyć, bo to jest marka premium Boden i no i naprawdę jakość jest premium, zdecydowanie. Bardzo ponadczasowy krój również. A tutaj kupiłam też dla koleżanki spodnie, które też prosiła mnie, żebym znalazła. Takie wygodne spodnie. I to jest, słuchajcie, marka Esmara. To są po prostu spodnie, wiecie co to jest Esmara. Ale naprawdę fajne spodnie, takie... <laughs> Ostatnio mówiłam, żeby nie kupować jegginsów. To są takie jegginsy, ale o to w tym chodziło. One nie udają jeansów, po prostu są to takie czarne, bardzo elastyczne, dresowe jeansy. No i to jest właśnie coś takiego, co można wygodnie nosić i wyglądają spoko, bo właśnie, bo są czarne i mają naprawdę fajny materiał, zobaczcie. Ja wiem, że to nie jest żadne wielkie halo, ale spodnie są nowiutkie i całkiem fajnej jakości, grube, nie takie właśnie cienkie, szmatowate. Ja nie znoszę takich z tego typu spodni, ale mają normalnie gumę tutaj, więc one naprawdę mają trochę funkcję takich spodni jeansy dresowe, coś takiego. Takie wygodne comfort spodnie. Comfort. Comfort trousers, pants. Tak. No to było zamówienie, a teraz jeszcze mamy sukienki, słuchajcie. I naprawdę wzięłam te sukienki, które mi się najbardziej spodobały i były najbardziej uniwersalne. Widzieliście tam taką pomarańczową, neonową trochę sukienkę, ale ona była bardzo, bardzo cienka i przezroczysta. Wiecie co, ta wiskoza nie była zła, bo to była taka żorżeta wiskozowa, ale była bardzo cienka naprawdę. I zastanawiałam się, że no, nie jest to tak super praktyczne bez podszewki, trzeba by mieć oddzielną halkę, no nie każdy coś takiego posiada. Tutaj mamy super sukienkę z H&M i wydaje mi się, że to może być też sukienka jakaś trochę vintage, ale nie bardzo. Jakaś taka sprzed kilku sezonów, być może, ale bardzo ładna. U góry trochę jak szmizjerka, bo ma guziczki tutaj. Ma bardzo fajną falbanę na dole, no i jest bardzo, bardzo ładna. Bardzo mi się podobają kolory.
Takie pastelowe, super na wiosnę, na lato. I jest śliczna, jest z wiskozy i jest w maxi kroju, więc no super, po prostu super. Słuchajcie, rozmiar S, ale ona jest znowuż w takim trochę oversize'owym kroju, więc na M-kę też zupełnie spokojnie może być. Jak widzicie, tutaj jest naprawdę sporo luzu. Tu będzie nawet do 50, podejrzewam, szeroka ta sukienka i ona nie jest nigdzie zwężana. No i ma śliczne kolory, naprawdę. Do na przykład, słuchajcie, znowu takich pastelków, jak na przykład ten mój żakiet, albo po prostu lniany żakiet w kolorze lnu naturalnego, kremowy i tak dalej. Taki kaki zielonkawy len też by fajnie wyglądał na wierzch do takiej sukienki. Słuchajcie, następna sukienka jest też świetna i to jest sukienka z FNF. To na pewno też znacie. Kiedyś tą markę dystrybuowało Tesco. Tesco już nie ma u nas, ale naprawdę mają niektóre bardzo jakościowe ciuchy. Ja miałam na przykład kilka swetrów kaszmirowych właśnie FNF, takiej linii premium. I to jest śliczna sukienka w rozmiarze ML. Tu jest napisany rozmiar 12 i znowu to jest, zobaczcie, 100% bawełna i ona jest z tym haftem angielskim. Widzicie? Tak to wygląda. Haft angielski na bawełnie i bawełniana podszewka, super ma rękawki, bardzo ma ładny odcień, delikatny odcień, taki kaki zielony, taki może trochę szałwiowy właśnie. Śliczna, naprawdę piękna sukienka. Wiecie co, jak na te setki sukienek, które tam są i które trzeba przejrzeć, to przyznajcie, że no nie znalazłam wielu takich, no nie znalazłam wielu sukienek po prostu, no i byłam też zdziwiona, bo w sklepie na Długiej znalazłam bardzo dużo tych sukienek, a tu jednak było bardzo dużo sztucznych, bardzo dużo sztucznych sukienek i takich tak zwanych śmieciówek. No te sukienki się do niczego nie nadają, więc no upolowałam dwie, trzy mogłam kupić, z tego wzięłam dwie, ze względu też na ich cenę, bo nie ukrywajmy, to nie są już takie grosze, prawda? No ale w każdym razie ta sukienka jest naprawdę piękna i ta druga też mi się bardzo podoba. Słuchajcie, no i kupiłam jeszcze buty. Słuchajcie, kupiłam buty od marki Kendall i Kylie, to na pewno znacie, to jest przez najmłodsze Kardashianki założona marka, taka modowa, nie tania, trzeba przyznać. I bardzo ładne są to buty ze skórzanego zamszu. Zobaczcie, w bardzo dobrym stanie. One są troszkę lekko przybrudzone, natomiast ja to będę oczywiście czyścić środkami do zamszu. Jest tutaj metka, że skóra i słuchajcie, to jest, wydaje mi się, rozmiar 38.
Tak, bardzo fajne buciki, bardzo wysokie, ale jak ktoś szuka w takim beżowo-pudrowo-różowym kolorze szpilek, no to naprawdę fajne. Fajne, modowe szpileczki w bardzo ładnym kształcie. Trzeba przyznać, że bardzo ładnie zrobione, kształt mają super. No i jak mówię, ja o nie tak super zadbam, że będą jak nówki praktycznie, do wymiany freczki. Ale jestem bardzo zadowolona, bo są śliczne, po prostu śliczne. Jak ktoś wizytowych butów szuka na przykład na jakieś okazje wiosenno-letnie, na wesela, na jakieś takie imprezki, no to będą bardzo fajną zdobyczą. Słuchajcie, no i ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać, to już nie jest z zakupów, ale postanowiłam Wam pokazać, bo będę odsprzedawać mój kożuszek. Ostatnio o nim po prostu zapomniałam, bo było za dużo rzeczy do myślenia. Musiałam <laughs> o wielu rzeczach pamiętać i słuchajcie, jest to przepiękny kożuszek, ale w rozmiarze XS. No i jednak, tak jak mówiłam ostatnio Wam w filmiku, pozbywam się rzeczy za małych, zdecydowanie. Jest przepiękny, dlatego przez dwa sezony nie mogłam się go pozbyć, bo jest tak śliczny, jest tak mięciutki, leciutki i w ogóle, no przepiękny jest. Nic innego mi nie przychodzi tu do głowy, że no po prostu z ciężkim sercem się go pozbywam i no i nie chciałam się go pozbyć po prostu, bo mi się tak podoba. No ale przyszedł taki moment, że stwierdziłam, no jaki to ma sens trzymać. Mam guzik zapasowy do niego, w kieszonce jest. A zresztą nie wiem, czy ten guzik nie powinien być... A tak, przepraszam, on jest z rękawa, ten guzik. <laughs> Będę musiała go dać, to nie jest zapasowy. Po prostu na rękawie jednym nie ma, bo odpadł. To jest kożuszek naturalny, zobaczcie jaki w idealnym stanie, z pięknym kołnierzem. No i naprawdę jest prześliczny, patrzcie, jak zrobiony. To można sobie wywinąć, te rękawki, bo one są dosyć długie, ale właśnie po to są długie, żeby sobie wywinąć i zobaczcie, jaka nóweczka. Śliczny kożuszek. Przymierzę go oczywiście, żebyście zobaczyli krój i zobaczycie, że no, ja już w nim występowałam oczywiście, ale jest bardzo, bardzo obcisły. Natomiast no, mimo tej obcisłości kocham ten <laughs> kożuch po prostu. Ale jeżeli ktoś będzie chciał taki kożuszek, ktoś, kto ma na przykład rozmiar 34 i lubi takie krótkie kurtki, no to będzie miał przepiękną rzecz, naprawdę. Jest jak nowy. No i nie ukrywam, że no to jest bardzo, bardzo jakościowy kożuch, więc też bardzo tani też nie będzie. Na pewno, bo i ja za niego niemało zapłaciłam. No jest po prostu śliczny, widzicie? Cały czas jeszcze, jak go włożę, to cały czas się jeszcze zastanawiam, czy go sprzedawać, bo no jak chodzi o taką wąską rzecz, to on wcale nie jest zły, tylko myślę, że po prostu może czas już zrezygnować z aż tak wąskich rzeczy, ale dajcie mi znać. Jeśli uważacie zdecydowanie, że kożuch powinien zostać ze mną, to dajcie znać. Mnie się on bardzo, bardzo podoba.
No i, ale widzicie, no to jest coś takiego ewentualnie właśnie do szerokich spodni, spódnic, gdzie góra musi być wąska i dopasowana, a cieplutki niesamowicie jest. Tyle na dzisiejsze zakupy. Jak widzicie, niewiele rzeczy, no ale tak czasem jest. Czasem jest bardzo dużo, czasem jest trochę mniej. Oczywiście życzę Wam super łowów lumpeksowych. Chodźcie, szukajcie super marek, dbajcie o dobre materiały, dobre kroje. Nie kupujmy byle czego, nawet w lumpeksie. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejne filmiki. Cześć!